Gotowe wszystko?
Tak.
Okej, dobra. Czyli jest ich około 5 i Viper jest na pewno z nimi, tak?
Na to by wychodziło.
Okej. Musimy zrobić tak, wy po prostu wchodzicie głównym wejściem, ja tu od boku i tylnie wejście jest zabezpieczone i zabarykadowane, tak?
Tak. Postawiliśmy tam dużo rzeczy, więc się nie przyciśnie.
Innej drogi ucieczki niż przez budynek nie ma.
Chyba że przez okno, ale to wtedy wiesz, jaki jest upadek śmiertelny.
Dobra.
To strzelamy do siebie? Dobra.
Dobra, podchodźcie już powoli. Biegnę za nim.
Biegnij.
Nie uciekniesz nigdzie! Słyszysz? Nie masz dokąd uciec!
Mam!
Nie masz dokąd uciec. Viper.
Kurwa mać, nie!
Mówiłem ci, że nie masz gdzie uciec.
Nie.
Odłóż broń.
Dobra. Słuchaj, dogadajmy się. Wiesz, że mogę ci załatwić wszystko. Mogę ci załatwić wiele.
Myślisz, że w tym momencie obchodzą mnie jakiekolwiek pieniądze? Myślisz, że jeżeli by mnie obchodziły pieniądze, to bym nie pracował dalej z Jackiem?
Tak, słuchaj, ustawię cię. Ustawię cię, zaufaj mi. Nie rób tego.
Wiesz, jaki jest problem twój...
To nie jest dobry wybór.
Wiesz, jaki jest problem twój i Jacka? Myślicie, że pieniądze wszystko załatwią.
My nie mamy problemów. Jack może i ma problemy. Ja nie mam, załatwię ci wszystko. Naprawdę.
Mówię ci. To jest wasz największy problem.
Proszę cię, nie rób tego.
Myślicie, że pieniądze są w stanie załatwić wszystko.
Widzisz ten nieśmiertelnik na mojej piersi? To coś musi o mnie jednak świadczyć, nie? Nie rób mi tego, mówię, załatwię ci wszystko.
W dupie mam ciebie, twoje pieniądze i Jacka, rozumiesz?
Nie rób tego. Pozdrów ode mnie Jacka w takim razie.
Jak sytuacja na zewnątrz?
No, w miarę, w miarę.
Co znaczy w miarę?
Jeden ranny.
Kto ranny?
Ode mnie.
Biegnę już. Viper załatwiony. No a was, widzowie, witam oczywiście w kolejnym i to finałowym odcinku Lostu, więc przypominam tylko i wyłącznie o zostawieniu lekacza w górę, subika na dole, a ja wam nie przeszkadzam i zobaczmy, co tu się będzie dalej działo. Cały jesteś?
Widzisz, żeby był cały?
Szlak jasny, dobra, Co ci tak bawi?
Wiesz, co mnie bawi? Że będę mógł się zemścić w piekle na tym skynie.
Nie dasz rady się na nim zemścić, bo przeżyjesz. Dobra, opatrzcie go jakoś wstępnie i zawieźcie do szpitala, do cholery jasnej, albo załatwcie jakiegoś lekarza.
Poczekaj! Zamknij się! Zamknij się! Proszę, skurwysyna za to, co zrobił.
Posłuchaj. Zrobimy wszystko, co uda się pozbyć Jacka, ale będziemy razem wszyscy świętować.
Jak mnie teraz do <laughs> szpitala zawieziesz, to i tak trafię do paki. Nie wiem, co jest gorsze.
Dobra, załatwcie dla niego jakiegoś lekarza.
Tak.
Nic nie załatwiajcie.
Załatwiliście to, co mieliście załatwić?
Tak.
I jak sytuacja? Ile jest osób za nami?
No, większość odwróciła się od Jacka, większość jest za nami.
To dopilnuj jeszcze, żeby się wszyscy dowiedzieli o tym, że Viper nie żyje.
Jasne.
Czyli ile mniej więcej osób mu zostało?
On jeszcze tak dwóch, trzech maksymalnie.
Dobra, dobra. Musimy w takim razie go teraz zlokalizować i się go pozbyć.
Nie żyje.
Gdzie jest Jack?
To Russell i tam dwóch, trzech, co się pakują, chcą chyba uciekać. Taki mały problem. Bez Jacka, nie ma tam Jacka, więc będzie trzeba go znaleźć. Ale Russell będzie próbował uciec.
Zajmijcie się nim i znajdźcie Jacka.
Dobra.
Na klubie są, tak?
No, siedzą tam. Pakują się.
Jadę tam. Jak będziecie wiedzieć, gdzie jest Jack, od razu mi dajcie znać.
Tak.
No i witam widza bardzo serdecznie w krótkiej przerwie w odcinkersie, czyli na stronie G4 Skins. Widzu kochany, jeżeli jesteś pełnoletni, oczywiście zapraszam, linki w opisie, kodzik nagranie się teraz wyświetla, no a jeżeli gagatku nie masz 18 lat, to nie wchodź na tą stronę. Widzowie, co my dzisiaj robimy? Dzisiaj chcę troszeczkę zaszaleć, bo jest dobry dzień, jeżeli ostatnio widzieliście wstaweczkę, to wiecie, że ostatnio dało, fajnie dało, więc ja dzisiaj chcę zaszaleć. Nie jest to najlepsze posunięcie, tak szaleć, ale zobaczmy sobie tutaj, mamy tutaj jakiegoś Dawida Malarza, Ginolda, więc zobaczmy, po prostu zrobiłbym tak. No i co ma być, to będzie, niech się dzieje wola nieba, niech to leci, zobaczmy. Fajnie jakby, no właśnie, jakby jakaś taka kosa, jakiś nomadzik, coś ten, ale widzę, że jest mega gówno, mega gówno, więc ja nawet, <clears throat> widzowie, tutaj nie chcę zaglądać ponownie. Idźmy w jakieś inne miejsce, idźmy w inne miejsce, czyli mianowicie, ja bym coś, jakieś kosy, ja bym chciał jakieś kosy, więc sobie wpiszmy knife. No kurde, no te kosy, no one zawsze kuszą, więc ja wiem, że to jest głupota. To jest głupota, ustalmy, że to, co ja tutaj robię, to nie jest rzecz do naśladowania, to jest mega ryzykowne i mega głupie, bo jestem debil, ale zróbmy to, zobaczmy, co się wydarzy. Nawet nie wiem, czy ja na to chcę patrzeć, z jednej strony chcę, z drugiej strony nie chcę, no właśnie, bo no, nie najpiękniejsze te kosy, nie najpiękniejsze, ale też za bardzo w dupę nie jesteśmy na tym, więc ja bym to zostawił i do tego dołożyłbym coverta, covert i widzowie, no pewnie już się domyślacie, co ja będę chciał zrobić. Oczywiście, że 5 covertów, no i zaraz po prostu poleci po prostu kontrakt, więc zobaczymy, co z tego da. No miejmy nadzieję, że tutaj przynajmniej coś fajnego, chociaż ja te skiny i tak zostawiam. No dało tak pi razy drzwi, nie oszukujmy się, więc wejdźmy sobie po prostu, dobra, będziemy mieli itemów wystarczająco w sumie na kontrakt, więc dajmy sobie tutaj od najdroższych, no i kurde no. O, jakby to siadło, Boże święty. Słuchajcie, no na pewno będziemy mieli na pewno 1600, tak? To jest przynajmniej taki plus, więc na pewno wszystko nie pójdzie w dupę. Więc zobaczmy, klikam, niech się dzieje, fajnie jakby, no nie dało, no nie dało, no nie dało, no nie dało. Więc pójdźmy sobie na ostatnią bitwę, taką na pocieszenie. Tylko jakąś taką, tą na przykład, tą na przykład. Kurde, już tu wbił ktoś. No dobra, znajdźmy po prostu inną. Znajdźmy inną. Tylko ja bym właśnie, ja bym chciał do kogoś dołączyć. Nie chce mi się dzisiaj zbytnio nic tworzyć. Dobra, wejdźmy tutaj nawet. Dobra, też nie zdążyłem. <laughs> Jestem tragiczny w polowaniu na te bitwy. Dobra, tu chcę, tu chcę. Dobra, zobaczmy. Esteban, co to jest w ogóle za skrzynka? No dobra, no to nie jest nic ciekawego, ten Esteban. No ale zobaczmy, zobaczmy. No fajnie by było, tak na pocieszenie, ale oczywiście jakiś rewolwer. Rewolwer do niczego. O, kolejny rewolwer. Podejrzewam, że ten rewolwer ma, no właśnie, ma największą szansę. Więc tutaj bym się nie... O, mamy Franklina, mamy Franklina, mamy Franklina, ale to i tak nas nie ratuje, bo to kosztowało 32, a o właśnie, no jemu spada głowa, jemu spada głowa i jesteśmy w dupce jesteśmy. No a wy widzowie, jeżeli chcecie wejść na stronę i macie oczywiście 18 lat, linki w opisie, Kodzik na ekranie się teraz wyświetla, grajcie odpowiedzialnie, grajcie z głową, traktujcie to jako zabawę i tyle. Zapraszam do odcinka i do oglądania odcinka jest oczywiście do samego końca, więc na razicho. Kurde widzowie, no nie jest ciekawie dzisiaj, nie jest dzisiaj widzowie ciekawie. Jak widzicie, praktycznie sama akcja w tym finałowym odcinku nas dzisiaj czeka, no ale tak to do wszystkiego zmierzało, to właśnie do wszystkiego zmierzało, cała ta seria widzowie, do tego właśnie momentu, czyli do próby pozbycia się Jacka i przy okazji Russella. Zobaczmy, faktycznie się widzowie oni gdzieś wybierają, zobaczcie jak się w pośpiechu pakują. I zobaczcie, że wcale ich tu dużo nie ma. Czyli to, co mówili lości z Las Venturas i to, jakie mieli zadanie, czyli przeciągać ich na naszą stronę, faktycznie się udało, bo zobaczcie, że to jest dosłownie ich trójka, czwórka plus Russell w środku. Spróbujmy, widzowie, ich podejść. Nie powinni się na pierwszy moment w sumie jorgnąć, że my to nie my. Albo skorzystajmy z sytuacji, dopóki tu gość podchodzi.
Co ty mi za maliny dajesz? Co? Dobra, wraca paki pakować. Mamy problem.
Nie mamy problemu.
Kim ty jesteś? To czemu do mnie celujesz?
Czemu mówisz to
Gdzie trzeba?
W dupie z tobą. Dobra, widzowie, chciałem to załatwić jednak inaczej, ale jak widać nie pykło. Dobra, dobra, niech podejdą, niech podejdą. Kurde, jestem otoczony.
Russell! Wyłaź stąd, pieprzony tchórzu! Pamiętasz, jak obiecywałem ci, że cię zabiję?
Czego ty nie obiecywałeś kiedyś?
Gdzie jest Jack?
Gdyby to było tylko takie proste, najprościej zabić każdego, przyjąć.
Uwierz mi, że nie mam ochoty na twoje pieprzenie. Mów mi, gdzie jest Jack? Prosto i na temat.
Wyobraź sobie, że sam chciałbym kurwa wiedzieć.
<laughs>
Wystawił mnie tak jak i ciebie, rozumiesz?
Zostawił ciebie tutaj jako spowolnienie mnie, tak? No proszę.
Nie wiem. Powiem ci tyle.
Wykorzystał cię.
Odłóż broń i odwróć się. A tak, na spostrzeżenie, to źle myślałeś. Nie miał cię spowolnić, tylko to była pułapka na ciebie.
No proszę.
A widzisz, muszę jednak rozprawić się z tymi, którzy zasługują na śmierć.
Jedyną osobą, która zasługiwała na śmierć, to jesteś ty. I w sumie on.
Ale ja przeżyję. Mam pieniądze i zaraz wylecę daleko stąd. Bo wiesz, co ci powiem?
Zniszczyłeś ten klub. Zniszczyłeś wszystko, na co ja pracowałem i mój ojciec.
Odkąd wyszedłem z więzienia, nie zależało mi na klubie. Odkąd wyszedłem z więzienia? A wiesz, co się stało wcześniej? Zabiłem twojego ojca. O tak. <laughs> Jesteś takim idiotą, że tego nie widziałeś. Byłeś posłusznym pieskiem pode mną. Wykonywałeś każdy rozkaz zabójcy twojego ojca. Naprawdę wierzyłeś, że banda jakichś pomyleńców to zrobiła? Naprawdę? Twój ojciec był starodawny. Taki nie pasował do nas. I ty również pasujesz, ale byłeś mi potrzebny, wiesz?
Zabiję cię, rozumiesz?
<laughs> No, aktualnie tak ci powiem, że no chyba ci się to nie uda. Może się spotkamy w piekle i tam będziesz mógł rachunki doprowadzić do końca. A teraz, no co ci mam powiedzieć? Tak jak ci mówiłem, teraz mam pieniądze, zarobiłem dużo na laboratorium, mam w dupie cały klub, ciebie, tego co tu leży, Russella i wszystkich. Zależało mi tylko, żeby zarobić. I nawet Vipera. Mam pieniądze, wyjeżdżam teraz, najprawdopodobniej tam, gdzie nie ucieknie mnie prawo, czyli do Dubaju. To jest...
Nie uciekniesz mi! Stój!
Daruję ci to życie. Nie musisz. Człowieku.
Nigdzie nie uciekniesz! <laughs> Mówiłem ci, że cię dorwę.
Nie. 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 Jestem idiotą. Dałem się rozproszyć. Powinienem to już zrobić dawno temu. No nic.
Trzeba było mnie zabić razem tamtego samego dnia, co zabiłeś mojego ojca.
Nie zrozumiesz nigdy moich działań. Lubiłem twojego ojca, wiesz? Ale był zbyt miękki. Chciał zgodę z Angersami, na co ja nie mogłem pozwolić.
To był twój przyjaciel. Zabiłeś własnego przyjaciela.
Był, ale... Czekaj, daj mi wstać głos. Poczekaj, może wypluję.
Nie podnoś się, rzuć tą broń!
Nic ci nie zrobię. Ale wiesz, co zrobię? Nie dam ci satysfakcji. Ostatni raz odbiorę ci to, o czym marzyłeś całe życie. Będę cię prześladował całe życie, a twojego ojca zabiję w
Co ty? Pieprzony dureń. Już dawno powinieneś tak skończyć.
Łapy, łapy! Raz!
Pany.
Jesteś aresztowany.
Jesteś aresztowany
Pod podejrzeniem przynależności do grupy przestępczej.
oraz zabójstwa.